Hej, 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 z tej strony Benek. Oczywiście zapraszam na pierwszy odcinek z serii. Ta seria, jaką to serię nazwać? To nawet nie będzie z gier. Będziemy sprawdzać, co ciekawego jest na Steamie. Będziemy sprawdzać aktualne ceny. Plus minus, jakie ceny teraz w tym momencie ma Steam. W tym momencie, co może nam zaprezentować. Jak myślicie, co by tutaj jeszcze... A teraz czekajcie, tylko jeden folder muszę przesunąć. Tak, tak. Dobrze widzieliście, to jest folder z muzyką, którą mam przyszykowaną na ten Steam, że tak powiem, Guard. To nawet nie jest Steam Guard, to jest po prostu coś, co może wam się spodobać. Tylko coś mi tu jeszcze nie gra z... O, tak powinno być, dokładnie. Dokładnie tak powinno być. Tu jeszcze poprawimy to. Damy 66. Widoczność może być, może być. Dziękuję bardzo. No więc rekomendowanych na dzień dzisiejszy mamy takie gry w przecenie jak Hollow Point 6,79. Zaraz sprawdzimy, w jakiej to jest cenie normalnie. Ile jest to na polskie złote. Już wam zaraz powiem, sekundeczkę. Tylko nie mogę znaleźć. Gdzie jest mój piękny kalkulatorek? Wielojęzyczny. Tutaj mnie wkurza pewna rzecz, ale... Dobra, to dam tutaj. Będzie przeszkadzało przynajmniej. Dobra, czyli liczymy na to, że Hollow Point, tak? 6,90, 6,90 coś. Więc tutaj damy teraz może... Kurde. No. Może być na chwilę obecną to też. Teraz. To już otworzyło się, to się otworzyło, no dobra. Tylko trochę będzie trochę ściszę, bo jednak to jest... Czyli tak, jesteśmy na Poincie.
Gra widać trochę z dupy, bo uczymy się strzelać z łuku. Zaraz, zaraz. 6,79. 6,79. 79 i to jest w czasie rzeczywistym, tak? Na polskie złoty odwrotnie, tak będzie. Tak będzie. To jest euro. Już wam mówię. Ej, to nie miało być tak, to miało być tak. 28 zł za taką grę? What the fuck? All point za 28 zł? Ignoruj. Nie chcę tego więcej widzieć. Gówno. Gunwo. Język angielski, no spoko. Uczymy się, czego tu się uczymy? Skille z dupy. A wy to widzicie, co nie? Tu się nic nie można nauczyć. Tu nic nie można się pobawić nawet. Ta gra jest dobra dla streamerów może, bo przynajmniej zapchają sobie jakąś gdzieś tam lukę między ekranie z tym grafika GTX. Dobra, jeszcze raz. Tutaj tak, tak. Windows 10. Minimalne, rekomendowane. Karta graficzna GTX 970, GTX 980, Windows 10. Dobra, już jestem. Czyli gra nie dla mnie. Kolejna gra. Cape Cam Studio. Cape Cam Studio, co to jest? Gra chyba też niezbyt normalnej tematyce. Nasze aktualne przeceny. Jakie gry dawają? Powiem szczerze, 18+.
13 plus Windows, jaki będzie obsługiwał tą grę. Spec. Brawo.
User joined your channel.
Cześć. Tak, tak, jesteś gwiazdą, tylko muszę cię wyciszyć. Się wyciszyć.
Sound muted. Microphone muted.
Także chwilowe, tak powiem, małe coś. 7 minut nagrania. Jest wszystko w porządku. Tutaj podgłośnię troszeczkę, żeby było lepiej słychać cokolwiek. Kolejna gra z cyklu Sprzedaj się, nie zarobimy na tym nic. Masa rzeczy do zdobycia. Oczywiście. 6,29. 20, 29. 26 zł 70 groszy za ApeCam Studio. Szczerze? Jeśli ktoś jest debilem, może kupić. Poważnie. Bo jeśli komuś się nudzi, żeby ściągać wszystkie gry ze Steama, to wtedy można by tak kupić ją. Need Have You. Kolejna gra, którą można by kupić, ale nie wiem, czy by się opłacało. Dobra, zmienimy tylko muzykę, co? Teraz to nie tą. Może coś innego. No, to już jest lepsze. O wiele lepsze. Dobra. No i tu już 12.
12,59, 53 zł 45 groszy za Unit I Hate You. Have You. Good. Unit I Have You. Jak widać, stara, klasyczna gra. To jest prawie raczej remake z dawnych gier, które były tworzone. Tak pamiętacie osoby, nie wiem, mojego rocznika, młodsze, starsze osoby będą pamiętały gry tego typu. Ale to już tylko... Dobra, już mam spokój. 12,59, 53 zł 45 groszy za taką grę. Bez języka polskiego można zdobyć 21 osiągnięć. Producent, wydawca Digital Tribal. To jest wydawca, producent jest Warbolt Studio. Nie będę patrzył nawet, co to jest. Gatunek niezależna, wydana 4 kwietnia 2016 roku. Teraz minimalne systemy i zalecane. Jak widzicie tutaj, nie wiem, czy to aż takie ciekawe będzie dla Was, żeby na chwilę obecną wydawać tyle pieniędzy, tracić tyle kasy, żeby kupić taką grę. Ale dobra, nie będziemy przeciągać. Jak dla mnie mówię, ignoruj. Nie ma sensu takiej gry kupować. Nie ma sensu wydawać 53 zł na coś, co jest dobre tylko i wyłącznie na Steama, na Steamy takie, wiecie, typu tam ktoś streamuje takie rzeczy. Gra dla streamera, ok, ale jeśli streamer lub youtuber dostanie to za darmo do przetestowania taką grę, czy się spodoba ludziom, wtedy mogło być ok, wtedy można byłoby wprowadzać tą grę. Ale też dzisiaj zerkniemy na Steam Greenlight, zobaczymy, jakie gry tam są. Dobra, kolejna gra, którą spróbujemy zjechać z błotem. Gra kosztuje 25,89, 109 zł. 109 zł. Gra w jednej osobie w pierwszej.
No i tutaj może być już coś ciekawszego. Szkoda, że nie mam możliwości przetestowania tej gry. Oczywiście, bo czemu? No bo po prostu nawet jak bym napisał do twórcy, poprosił o udostępnienie tej gry, to i tak gówno zrobi. Gry typu Adam's Vectory Original, Venture Originals. Myślę, że ma szansę. Jednak ta cena 25 euro na polskie 109 zł, to jakby się tak sobie policzyli na zdrowy rozum, osoby, które nie pracują czy coś, na co mogą zaoszczędzić sobie za te pieniądze. Jeśli chcecie kupić taką grę, to lepiej schowajcie sobie gdzieś tam do kieszonki, gdzieś z boku. Oszczędzajcie na coś ciekawszego niż ta gra. Ta gra się nie nadaje. Dla osób, które nie mają pieniądze, ta gra się nie nadaje w ogóle, tak. Nie wiem, nie grałem w tą grę, mogę tylko stwierdzić, że po tym co widzę, jeśli pamiętacie Lara Croft, Tomb Raidera inaczej, tak, Tomb Raider. Gra jest stworzona pod, tak jakby wchodziła w klimat Tomb Raidera. Jedyny ma plus to wszystkie języki, interfejs polski, dźwięk, nie, ale napisy polskie. Jedyne co to angielski ma pełny dźwięk po angielsku. Do każdego kraju, tak. 15 różnych tych można zdobyć. I tak, gatunek przygodowe niezależne. Producent Vertinx Games, wydawca... Kurwa, nie chcę mi się tego gówna czytać. Klnę na krzewcu, ale to nic. Sprawdźmy wymagania systemowe. Minimalne Windows 7 64 bit, procesor i5, pamięci RAM 2 GB, karta graficzna GTX 745, poważnie. Na mojej 650 by poszła ta gra. Zalecane i piątka, 4 GB RAMu, GTX 750 Ti. Tu jest coś nie tak. Nie wiem, czy twórca się dogadał z producentami kart graficznych, czy coś, bo to już śmierdzi tym po prostu. No i poczytamy sobie recenzje, opinie pozytywnych, tak, negatywne. Jedna negatywna.
A co tu jest? Przecież tu nawet nie ma nic takiego ciekawego do zdialogowania. Ale widzicie to? Ja powiem tak, wrzućcie sobie, jeśli was interesuje ta gra, napiszcie przykładowo do takich osób, do osób, które napisały pozytywne, tak? 7 osób tylko pozytywnych. Ale w ogóle nie mogę otworzyć, kto to napisał, jaka osoba to w ogóle napisała. Więc ja nie wiem, czy to jest tak fair. Po prostu ktoś to coś oszukuje. Więc tak, 25,89, 109 zł, jak na taką grę. 1 kwiecień, nie wiem, ile osób już w nią grało, ile osób zagrało w nią. Nie wiem. Możliwe, że tylko zagrały osoby, które testowały tą grę. Nie mam żadnych informacji o tej grze, oprócz tego, co tu jest podane. Gra śmierdzi mi Tomb Raiderem. Twórcy nawiązują do Tomb Raidera bardziej. Nie wiem. Ciężko mi jest określić. Coś tam na YouTubie jest, tam ma trailer, no ale na razie trailery są, tak. Nie wiem, wpiszę później na YouTubie, może znajdę tą grę, dyskusję na temat tej gry. Godzinę to od razu widać, pierwsze co, game crashed. Nie rozumiem. To tak nie powinno być. Tylko jest dwie zakładki. Nie jest to warte uwagi. Więc sprawdzimy coś jeszcze. Kolejna gra, która jest... Tak patrzymy tylko na przeceny, tak. Hyper Light Drifter. Teraz po tym, co to widać na tym, niestety nie mogę dać na full ekran. Byście chcieli sobie zobaczyć, to sobie zerknijcie na Steama. Zobaczcie sobie tę grę Hyper Light Drifter, kurwa. <clears throat> Coś ciężko z moim angielskim ostatnimi czasy. Gra bardziej gra dla streamerów, którzy chcą pokazać starsze wersje gry, czyli tam dlatego green coś tam. Wiecie, o kogo chodzi, tak? Dużo osób ogląda streamerów.
Popularny tego produktu. Gra akcji przygodowa, Pixel Graphic RPG. 11,99. Sprawdzimy na polskie. 75 zł za grę pikselową. Języki polski nieobsługiwany, tylko angielski w interfejsie, tylko. RPG, niezależna, pikselowa, no. Co? Windows 7 and about. A na Maca, na SteamOS, na Linuxa. 512 memory, wersja DirectX 10, 2 giga przestrzeni zajmuje tylko. Gra powinna zajmować 1 giga chociaż. Trzeba mieć RAM 4 giga na 1.2, procesor na 1.2. Wiecie, o co to chodzi? To chodzi o to, że każda osoba mogłaby sobie zagrać w to, tak? I by było wszystko ok. Więc nie rozumiem. Grę można polecić dla osób, które robią Steamy, które mogą sobie przesteamować, popatrzeć po prostu, czy im się to spodoba, czy nie. To jest gra dla Steamera, tak. Nie dla youtubera, bo każdy musiałby cały czas gadać. Nie, nie, ja mówię tej grze nie. Zaraz, zaraz, nie, musimy do niej chwilę wrócić. I ignoruj. Wycofujemy. Kolejna gra. Nie wiem, czy zacząłem od początku wszystkich gier tych, ale mi chodzi o same promocje gier, które po prostu nie warto, jak dla mnie, nie warto w nie grać, nie warto płacić za te gry. Epistory Tipping Chronicles. Co? Epistory Tipping Chronicles. A mi to przypomina 30 marzec 2016 roku. Ale bardzo dużo pozytywnych recenzji. Aż się zaciekawię. 13,49. 49. 13. 49. No. 57 zł 26 groszy.
146 pozytywnych komentarzy na tą grę. No, no. Gra z przyszłością. To patrzymy. Microsoft. Dobra. Na każdego Windowsa. I tu już jest coś. Od i5 procesor. Super. Karta graficzna Radeonów. Damy więcej oczywiście. Przestrzeń dyskowa 1 giga. 4 giga pamięci RAM. Zalecanych 4 giga pamięci. Czyli nie ma to są akurat minimalne, nie ma zalecanych, tak? Wow. Gra jest świeża. I już ma takie dobre recenzje nawet. Czyli jak jeśli jesteś dużym youtuberem i chcesz w to zagrać, no to polecam ci kupić tą grę. Sprawdź. Ja w nią oczywiście nie grałem. Ale można zobaczyć po tym całym tym, tak? Produkty na koncie, 72 produkty na koncie, więc osoba, która ma jakieś tam pojęcie, która ma już dość sporo gier na koncie. Produkty na koncie 436. Steamer lub youtuber. 436 gier. Osoba, która ma. Napiszę sobie do tych osób, sprawdźcie, jak to wygląda. 246 gier. Jest polecane. 245. Ej, no to coś znaczy chyba, co? To chyba coś oznacza, że jednak nawet osoba, która ma 17 produktów na koncie, no grała w to, tak? 26. Pokaż więcej recenzji. 220. Ale sprawdzimy, czy gra ma minusy. Czy są jakieś łapki w dół negatywnych? Są też i negatywne. Są też i negatywne. Też o 7 recenzji. 285 gier. Fajne. Tak.
Recenzja wczesnego dostępu, czyli z początków bety albo alfy. No, nie ma co tu bardziej słodzić. Myślę, że dla osoby, która steamuje, żeby zaciekawić, napisać sobie do dewelopera tej gry. Może udostępni wam tą grę. Ciekawe. Jak dla mnie może być. No ja się w tej chwili żegnam. Widzimy się w kolejnym przeglądzie. To się będzie raczej nazywał przegląd. Cenowy przegląd Steam. Także i tak pozostanie cenowy przegląd Steam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye. Dam, dam. Bye bye.